No dzień dobry, dawno się nie widzieliśmy i zaraz sobie pogadamy. Ale najpierw mamy wrzesień, zaraz koniec lata. Mogłoby się wydawać, że nie było filmów, bo byłem na wakacjach. Niestety prawda jest zgoła odmienna. Na wakacjach nie byłem, dlatego że jeden tfu typ ukradł mi dość dużą ilość pieniędzy. Ale o tym wam opowiem może przy innej okazji. No to nie jest film na ten temat. Natomiast filmów nie było, ponieważ nie miał kto ich montować. I w zasadzie de facto nadal nie ma kto ich montować. Ale z racji tego, co się tutaj będzie pojawiało, to content też będzie się pojawiał. Przez te miesiące, przez które się nie widzieliśmy, wydarzyło się kilka ciekawych rzeczy. Nie zawsze fajnych, ale na pewno ciekawych, o których wam opowiem. Między innymi to, jak przez pół roku naprawiali nam Mustanga w ASO i po tym pół roku ASO oddało nam tego Mustanga, tylko dzięki mojej interwencji, nazwijmy to, bo tak by tam jeszcze kwit pewnie przez kilka miesięcy. Żenujące to było. A po 3 tygodniach ukradli go nam. Co nie było przypadkiem, bo przypadków nie ma, ja w przypadki nie wierzę. Ale o tym też zrobię film, nawet dwa w zasadzie, podzielę to, bo jest o czym opowiedzieć. Ale to było. W międzyczasie też doszło kilka samochodów, zielony Challenger White Body, ale o tym chyba wspominałem jeszcze w ostatnim wideo. Miata, która ma nowy silnik, też ciekawa historia do opowiedzenia. Czy najnowsza M4 Competition X-Drive, której niestety wam nie pokażę w najbliższym czasie, ponieważ samochód tak się spodobał klientowi, że prawdopodobnie pojedzie na dłuższy czas, kilkumiesięczny. Natomiast z rzeczy, które się wydarzą, albo już wydarzają, to może, żeby tak odbić trochę od tych negatywów, to powiem wam, że ostatnio wraz z moim ziomkiem Marcinem, założycielem Kurkosky Detailing, stwierdziliśmy, że zostaniemy znanymi tiktokerami. Także obserwujcie nasze profile na TikToku, zwłaszcza mój, ponieważ z Marcinem mamy mały zakład, więc wszystkie tam lajki i tak dalej, i tak dalej, followy bardzo mile widziane. Co ważniejsze, wydarza się też kilka rzeczy, o których Wam wspominałem chyba już równo rok temu, jakoś we wrześniu. Czyli tworzy się w końcu sklep internetowy z merchem dla entuzjastów. Dzięki współpracy z Rafałem, z którym ogólnie robimy kilka rzeczy. Rafał między innymi współorganizuje Motoshow, gdzie byliśmy właśnie w Bielsku czy w Katowicach, tak trochę na wariackich papierach, ale jest tam potencjał na przyszły rok. Czy będziemy właśnie organizować wyjazdy, o których Wam wspominałem, zresztą o których tam jest napisane, jest powiedzmy taka mała zajawka na stronie internetowej naszej. Czy na przykład dzięki temu, że właśnie współorganizuję różnego rodzaju eventy, to pojawimy się ogólnie z naszą flotą na Rajdzie Śląska, który zaczyna się, Jezu, dzisiaj się już zaczyna, jak to nagrywam. Także no, film siłą rzeczy się nie pojawi przed Rajdem Śląska. Kto nie był, niech żałuje. Kto był i się spotkaliśmy, to miło było. W każdym razie robimy właśnie kilka fajnych rzeczy, także po pierwsze będzie sklep z merchem i nie tylko. Będą tam się pojawiały różne ciekawego rodzaju produkty i usługi. Poza tym tworzy się też zupełnie osobna działka, o której chyba jeszcze nikomu nigdy nie wspominałem, aczkolwiek pomysł był od razu taki, jak powstawało Trofeo. Więc dzięki naszemu pośrednictwu będziecie mogli kupić fajny, ciekawy samochód, albo taki jak coś takiego jak mamy w gamie, czyli jakieś sportowe auta, luksusowe, albo na przykład youngtimery, czy jakieś klasyki. No ogólnie ma być to, założenie ma być to ciekawe. Tak samo będziecie mogli dzięki nam, naszej platformie, nazwijmy to, sprzedać swój ciekawy samochód. Będzie tam formularz kontaktowy i tak dalej, i tak dalej, ale o tym też będzie cały osobny film z racji tego, że to będzie całkiem zupełnie osobna działka. No i tak pół żartem, pół serio z tym TikTokiem. Zaczęło się trochę od beki, natomiast ja rynek influencer marketingu obserwuję sobie już od dawna i powiem wam, że to jest ten moment, w którym wchodzę w to, bo no nie mogę na to patrzeć, nie mogę kurwa patrzeć, jak ci ludzie, którzy albo flexują się tym, że ten ma droższą torbę Gucci'ego, a ten ma tylko półkę niżej, albo się obrzucają gównem w internecie i szepią na tym masakryczny hajs i jeszcze mają to za nic, bo uważają, że im się to należy po prostu. Jest to żenujące, więc stwierdziłem, że skoro oni mogą trzaskać srogi hajs na influencerce, to ja też. Także będziemy tutaj tworzyć content, promować i przede wszystkim będziemy go monetyzować. Także nowa dewiza to jest zero zajawki, wszystko tylko dla hajsu i tego będziemy się trzymać.
Także tego typu rzeczy będą się wydarzały w najbliższej przyszłości. Oczywiście z humorem i z toczeniem sobie beki ze wszystkim, przy wszystkim, żeby po prostu nie zwariować, bo od tego, co się dzieje aktualnie na świecie i w naszym kraju, to naprawdę można dostać na łeb. Ale nie ma co narzekać, jest dobrze. Poza tymi chujowymi rzeczami, które się wydarzyły, dzieją się też fajne i na nich trzeba się skoncentrować. Także jadę sobie właśnie naszym świetnym, zajebistym, fioletowym Chargerem, którego uwielbiam i uważam, że to jest chyba jeden z najfajniejszych samochodów do jazdy na co dzień, jaki posiadamy. Także możesz wbić już teraz na trofeo.pl, tudzież na którejś z naszych social medii i wynająć go właśnie dla siebie, ponieważ pogoda jeszcze sprzyja, a wiadomo, że zrobić sobie fajnego tripa właśnie teraz gdzieś, jak kończy się lato, zaczyna się jesień, widoki stają się fajne, bo zaczyna być bardzo kolorowo, to jest zawsze super sprawa. Tak jak wspominałem, widzimy się na rajdzie Śląska, który zaczyna się dzisiaj, albo też będzie z tego osobny jakiś tam vlogowy materiał. A co do właśnie kontentu, to mam fajny pomysł na trzy różne rzeczy. Co prawda nie jest to nic odkrywczego, ale coś, co będzie się na pewno fajnie gdzieś tam oglądać. Także albo pojawi się z rajdu Śląska właśnie jakiś vlogowy materiał, albo właśnie teraz zobaczycie jakieś fajne przebitki.
Pozycja tylko.